Ciuch, ciuch, parabuch! Ja jestem Wesoły Tomek, co na makiecie postawił nie jeden domek, a to jest kanał Pociąg do Kolei. Nasz kanał to gotowy serwis informacyjny dla wszystkich miłośników kolei i nie tylko. A w dzisiejszym odcinku pora na kształtowanie terenu, przygotowanie podłoża i pierwsze prace z zielenią.
Na naszym kanale ostatnio było bardzo, bardzo dużo teorii. Czas na praktykę. Pamiętacie nasz pierwszy odcinek? O stołach, że trzeba przygotować. No akurat u nas pod stołem to teraz niezły bałagan, ale siedzą tam komponenty, z których cały czas korzystamy, więc chcemy je mieć pod ręką. Zobaczcie, nie musicie robić jakiejś niesamowicie jakiej konstrukcji. Zobaczcie, jak te stoły są u nas wykonane. Nie jest to mega solidna konstrukcja, ale na tyle solidna, że nie będzie się ten stół uginał, nawet jak będziemy chcieli tam się dostać. Płyta OSB, czyli nie żadna droga sklejka. Później, słuchajcie, styropian. Niektórzy mówią, a po co styropian, styropian, styropian. Właśnie po to styropian, żeby można było kształtować teren. Zobaczcie, w takiej płycie OSB ciężko byłoby ukształtować teren, a my sobie w takim styropianie spokojnie taki teren możemy kształtować. Robić tutaj jakieś rowy, nierowy, wzniesienia, cuda i to nawet w miarę naturalnie wygląda. Ważne jest, żeby wybrać sobie do tego taki na przykład APS-100, żeby to nie był za miękki styropian. Później powyżej tego styropianu dajemy z reguły matę korkową i z tej maty wycinamy już sobie podkład pod torowisko. Później Tomek, wesoły Tomek, który na makiecie postawił nie jeden domek, co robi? Wykleja taki styropian, słuchajcie, papierem toaletowym albo ręcznikami papierowymi i trochę wody, trochę wikolu, wszystko po to, że do takiej powierzchni później wszystko lepiej się lepi. To jest narzędzie, które Wam się przyda do kształtowania terenu. My właśnie taką oplarką, najtańszą, słuchajcie, nic specjalnego, parę złotych to kosztowało. Żadna firmowa rzecz. Zrobiliśmy tutaj tak fajnie, ukształtowaliśmy trochę teren. Trochę wycięliśmy, trochę właśnie podgrzaliśmy. Na przykład te wszystkie wgłębienia tutaj, nie wiem czy dobrze widzicie, ale właśnie zrobiliśmy również tym. Chodzi o to, żeby tylko utrzymać odpowiednią odległość, nie za blisko, bo Wam się to wszystko spali, albo tak jak tu żeśmy trochę przesadzili. Zobaczcie, trzeba uważać, żeby nie za blisko trzymać, bo wtedy to Wam nawet pod torem zeżre ten styropian. Wystarczy niewielka temperatura i on już bardzo ładnie się topi, robi, ginie. Trochę niestety śmierdzi przy tym, więc zadbajcie o wentylowanie pomieszczenia, żeby się nie przytruć, bo te opary oczywiście ze styropianu są jakie, panie Tomku?
Toksyczne.
A jak zrobić takie górki i pagórki?
<laughs> My korzystamy ze stropianu i z piany. Właśnie taką pianą sobie radzimy, montażową, najtańszą pianą, słuchajcie, albo niskoprężna, albo wysokoprężna, w zależności od tego, co chcecie zrobić. I zobaczcie, jak nam tutaj te wzgórza ładnie powychodziły. Dróżki różne możecie wykonać z piasku. Pamiętajcie tylko, żeby później ten piasek zalać wikolem, bo najpierw jak posmarujecie miejsce, gdzie chcecie wyłożyć taką dróżkę z piasku, to oczywiście ta pierwsza warstwa się przyklei, ale góra będzie latała, więc zawsze dobrze to wikolem skropić. Żeby lepiej piasek wchłaniał klej, zawsze dobrze jest delikatnie, nie za mocno spryskać wodą, jakimś właśnie takim zraszaczem. Wtedy ten klej będzie dużo lepiej wchodził w piasek. Wikolu, słuchajcie, nigdy nie za dużo na makiecie. Czym więcej wikolu, tym wszystko jest bardziej stabilne i żaden wiatr ani wichura wam tej waszej budowli nie porwie. Choć to i tak w praktyce wygląda w ten sposób, że często się zapomina, gdzie nigdzie dać kleju i później dopiero w trakcie użytkowania wychodzi, że coś lata i trzeba to poprawić. A jak zrobić trawę? Najlepsza metoda to metoda elektrosadzenia. Do sadzenia trawy, a wiem, że ten temat Was bardzo interesuje, przyda Wam się elektrosadzarka. Zwróćcie uwagę, że mam tutaj dwa rodzaje tej trawy. Jedna trawa trochę jaśniejsza, druga trochę ciemniejsza, jedna trochę dłuższa, druga trochę krótsza. I teraz jak ja to robię? Najpierw wsypię tą krótszą trawę, a zaraz Wam powiem dlaczego i to nie jest przypadek, że ja najpierw wsypię krótszą trawę, a następnie wymieszam ją i dodam trochę tej dłuższej trawy. A wiecie, po co tak robię? Robię tak po to, że jak teraz obrócę to do góry nogami, to najpierw wyskoczy mi ta trawa dłuższa, a ta krótsza, która będzie zaraz z tyłu, uzupełni mi braki w podłożu, bo wiadomo, że dłuższa trawa nie kryje tak dobrze jak ta króciutka trawa, która nam zrobi dywan i powinno nam to całkiem nieźle wyjść. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie nam w praktyce. Zakładamy sitko. Oczywiście są jeszcze inne metody, bowiem są na przykład takie sitka, nie wiem gdzie to stoi, tutaj. Są, słuchajcie, takie sitka, że w takich właśnie droższych sadzarkach, że na przykład sitko jest podzielone, tu mamy większe oczko, tu mamy mniejsze oczko. Możemy założyć taki separator i w ten sposób robić, to też nam fajnie wyjdą różne efekty, ale ja tutaj akurat takiego mieszańca aż nie potrzebuję. Teraz wam pokażemy, jak przygotować teren pod flokowanie trawy, czyli pod elektrosadzenie. Ustawiliśmy sobie mniej więcej, jak ma to wyglądać. Te bloki są nieprzyspawane, nie przyklejone do makiety. Między innymi dlatego, że jeszcze tutaj nie ma oświetlenia, chcemy takie oświetlenie założyć, ale też między innymi dlatego, że łatwiej będzie nam się tutaj flokowało, jak sobie zaznaczymy granice tych budynków delikatnie mazaczkiem, żeby ten mazaczek później nie wyłaził spod spodu. I jak mamy tak pozaznaczane, to mniej więcej wiemy, gdzie powinniśmy, ledwo widać, ale dobrze, ja widzę, gdzie powinniśmy posmarować to wszystko klejem.
Ładny różowy pędzelek mam, prawda? Podobno prawdziwym mężczyznom zawsze do twarzy jest w różu. Troszeczkę sobie zwilżymy, nie za dużo, żeby nam się trawa nie pokładła do tej wody. Kładziemy sobie tutaj, w miejscu, gdzie nie będzie trawy, jeden biegun, a drugi biegun mamy w elektrosadzarce. I zobaczcie, teraz będzie magia. Uruchomiłem elektrosadzarkę, od razu widać, że tu już zaczęły się wydobywać, trochę ta trawka zaczęła się wydobywać i jedziemy. Delikatnie, powolutku. Ja sobie kable tak zrobię. Zobaczcie, co się dzieje. To nie szkodzi, że poza klej nam trawa leci. My ją sobie zbierzemy później odkurzaczem. Chodzi o to, żeby nam się najlepiej tutaj przykleiło. Nie żałujemy, zawsze później można zebrać, odzyskać. To nigdy nie jest problem. Zobaczcie, jak ona dęba ładnie staje. Tutaj pojedziemy. Tutaj pojedziemy, bo tu jeszcze widzę klej. Powinniśmy dotąd ją sypać, aż będzie ten klej ledwo widoczny. Uważajcie, żeby kabelkiem sobie nie zniszczyć tego efektu, który robicie, bo kabelkiem przejedziecie i zaraz wam się to wszystko położy przed złapaniem przez klej i będzie koniec zabawy. Początkowo mieliśmy tę trawę sadzić tutaj w tym miejscu, ale dobrze, że nam się przypomniało, że przed chwilą przecież była robiona tu droga. Gdybyśmy tak zrobili, to strzelilibyśmy sobie w kolano. Dlaczego? Ano dlatego, że ten klej tutaj jest jeszcze świeży. I co z tego, że ja bym zdjął te domki, które też nie są jeszcze przytwierdzone i zrobił tam tak, jak przy blokach zrobiłem, tutaj bym sobie wszystko opędzlował, ale słuchajcie, taki ma rozmach trawa elektrostatyczna, że ona na bank przykleiłaby nam się do tej drogi, źle by to wyglądało, narobiłoby to nam dodatkowej roboty i albo trzeba było to ściągać, albo malować. Generalnie kipisz. Jeśli budujecie tunel, pamiętajcie, aby w środku wszystko wymalować na czarno, wtedy będzie wrażenie, że ten tunel naprawdę jest długi, czarny i o, wagon znalazłem. Chyba go szukałem. Fajnym mykiem na makiecie jest również to, aby wyjazdy z tunelu zrobić, jeśli macie na przykład 2-3 tory, w taki sposób, aby one wszystkie nie wyjeżdżały tak jak tutaj, o, na przykład obok siebie, tylko na przykład, żeby troszeczkę przesunąć drugi wyjazd i wtedy to bardzo fajnie będzie wyglądało, jak pociąg będzie tędy przejeżdżał. No, krajobrazowo będzie cacy. Pamiętajcie o odpowiedniej odległości pomiędzy jednym torem a drugim przy ustawianiu torowiska, dlatego żeby Wam się te pociągi bezpiecznie mijały. Minimalna odległość zgodna ze skalą H0 to jest, jak dobrze pamiętam, 46 mm od jednego toru do drugiego toru. Wtedy Wam się tu też zmieszczą jakieś inne krzaczki, semafory i tym podobne tematy.
Tomek, jak tam dzisiaj robota idzie?
Bardzo dobrze.
Co ty tam malujesz?
A szuterek przemalowuję z czarnego na szary.
Czasem zdarzy się i tak, że nie traficie z kolorem tłucznia. Kolor, który wybieraliście po nałożeniu kleju, może okazać się, że nieco się zmieni. Z reguły pociemnieje, przynajmniej o jedną tonację. Co wtedy zrobić? Panie Tomku!
Odpowiedni kolorek, aerografik i zasuwamy. Musimy tylko pamiętać, żebyśmy nie musieli oklejać tych torów. To trzeba robić to precyzyjnie, żeby sobie nie zamalować tego, co zrobiliśmy wcześniej.
No właśnie, bo mamy już przecież brązowe tory, nie?
Zaczynamy na steropianie, żeby nie porobić plam.
Takie rdzawe.
I startujemy. I gotowe.
Na koniec jeszcze ogłoszenia parafialne. Nie wiem, czy wiecie, ale z reguły w każdą niedzielę około godziny 21 zapraszamy na live z naszej makiety na TikToku. Link znajdziecie w naszym bio. To znakomita okazja, aby porozmawiać z nami na żywo. Niebawem takie live'y będziemy robili również tu na YouTubie. A co pokażemy za tydzień? Za tydzień w końcu podłączymy naszą nową makietę do sterowania cyfrowego od Railbox i sprawdzimy ich centralę oraz dekodery akcesoriów w boju. Jest ku temu dobra okazja, bo aplikacja od Railbox w końcu pojawiła się również na urządzenia z logiem nadgryzionego jabłka. Tak więc będzie się działo.
I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie dać łapki w górę i wcisnąć dzwoneczka, tak aby zasubskrybować nasz kanał. Ciuf, ciuf, ciuwaj!